A więc siema, witajcie w nowym odcinku. Tamten odcinek, co nagrywałem, mi się nie udał, ale zdobyłem już parę rzeczy. Żelazo zdobyłem. No, ulepszyłem sobie rzeczy. Nie udało mi się, ponieważ film był za długi. Na YouTubie jak ktoś chyba... Jak to się nazywało? Nie wiem, ale można dodawać filmy do 15 minut, jak coś tam, coś tam, nie pamiętam. I nagrałem to 16 minut. I teraz muszę się z tym pilnować, bo nagram sobie teraz dwa odcinki. Będę sobie co chwilę zerkał. I przepala mi się jedzenie. Więc chyba możemy sobie zrobić rzeczy najpierw. Patyków nie mam. Co? A, bo na pochodnie wydałem. Trzeba jeszcze miecz sobie zrobię. Tu jeszcze będzie kilof. I miecz. Robimy sobie to tak. Dobra. I siedmiu. Możemy sobie zrobić gacie, ale to tak trochę średnio będzie wyglądało. Głupio, bo wiecie no. Więc sobie stworzymy. Nie, to tylko chyba hełm zrobimy. I deszcz, a zaraz będzie noc. Dobra. A jak coś tam będzie z tyłu szumiało, to mój komputer. I też jest bez dźwięku, bo montować nie umiem. A jeszcze jedno, dawaj. Przepali się na tym. Co? Dobra, biję już siekierą. Aha, bo noc. Właśnie. Jezu, zapomniałem sobie o tym.
Szukamy miejsca na osiedlenie się. Ale czemu ja to kilofem? Łódkę tu. Crafting, dobra, łóżko może być. To tak. Muszę mieć wszystko poukładane. Tak dajemy. Dobra, lecimy dalej. To jest S, bo... No, bo wschodzi słońce tędy. To znaczy tam, nie tędy, co ja mówię. I w ogóle mówię, witajcie w nowym roku. Nie miałem kiedy nagrać to w Sylwester albo w nowym roku, żeby wam życzenia złożyć. Nagrywam! Siostra mi wchodzi do pokoju. Chcesz być na odcinku?
Nie, nie, nie.
Dobra. Co ja mam mówić? Nie wiem. Dobra, tam chyba jeszcze było. Tak, to jest. Dobra, jeszcze tu. Muszę zbierać tego dużo, bo będzie chyba dużo przepalania, bo mam za mało żelaza. Tylko hełm se stworzyłem i mam jeszcze na jeden miecz. Czekaj. Tam już chyba nic nie ma. Nie. Spoko. No, tym się dość szybciej. I podobno im lepszy kilof, tym więcej z tego expa wylatuje. Nie wiem. Jak coś, to mi napiszcie. Bijemy. A jeszcze nie umarła. Dobra. Gdzieś tu jeszcze może coś być, nie?
Szkoda, że wy tego nie słyszycie, ale tu jest chyba jakiś duży cave. Coś tak sądzę, bo creepy. Te dźwięki jaskiń były. Dobra. Tu coś jeszcze jest? Nie, tu tylko woda. Nie ma. Czekaj, ja już mam półtorej staka. Serio? No ale węgla nigdy mało. Nigdy mało czy nigdy dużo? Jak się to mówi? Dobra, lecimy. Żeby się osiedlić, chcę mieć dużo wody, dużo piasku i to puste. A drzewka wkoło to se zasadzę. Lecimy, lecimy. Czemu ja po drzewach chodzę? What? A węgiel jest przy okazji. Idziemy. Dobra, uzbieram sobie stack, czyli jeszcze potrzebuję 9. 9, tak? Będzie stack? Tak. Zbierać sobie kwiaty? Nie. Biegniemy. Albo i zbiorę, żeby było na ten, do doniczek, jak będę zasadzał. No, 8 minut, dobra. Do 15 minut, bo wcześniej widziałem. Mała świnka, super. Będzie więcej przepalania. Ale nic nie szkodzi. Chodź tu, malutka. Lawa. Dobra, bierzemy kwiatki.
Tam jest, dobra. Kurde, ja strasznie lubię te duże kwiaty. Duże róże. No to są duże róże. Czekaj, jak to się nazywa? A nie bush? Gabi, co to znaczy bush?
Nie wiem. Bush.
Po angielsku. Nie wiesz?
Bush.
Mhm. Są te fioletowe jeszcze. Fajnie. Tych róż chyba nie bierzemy, nie wiem. Wolę duże kwiaty. Ale weźmiemy te niebieskie małe, bo one są piękne. O Jezu, już tyle głodu mi zleciało. Szkieleta słyszę. Ja nie jestem gotowy. Dobra, owce.
Powiedz mi, kiedy skończysz nagrywać.
Jeszcze jeden odcinek nagram. Dobra, siostra wyszła. I jest spoko, mam nadzieję. Czekaj. Lilac. Lilak? Krowko, chcemy cię. Czekaj, co ona tam robi? Tłucze się jakoś. Nie wiem. Tu jest fajne, że to słońce nie chodzi tak prosto, tylko idzie tak naturalnie. To jest fajnie. Fajne. Uff, tam są krowy. Dobra. Wiecie co, węgla nie zbieramy. Żelazo, spoko. Tam coś jeszcze jest? Nie. Dobra. Tam była krowa, ale mi się po nią nie chce iść.
Nie wiem, czy tutaj są jakieś kwiatki. Czy są, czy nie ma. Gdzie? Gdzie? No co to jest? Jezu, nie mogę. Dobra. Ile tych mamy? Dwa. No, tych muszę zbierać więcej już. Tych już nie zbieramy. Dobra, zachodzi słońce. Cześć, malutka! Dobra, wełnę wyrzucamy, niepotrzebna nam jest. O kurde, chyba robię screenshota. No robię. Czekajcie. Tym, dobra. Siema. Gdzie zombie? Słyszę cię. A to tam, bo tu jest cave chyba. Gdzieś. No właśnie do cave'a. To tam prowadzi. Ej, weźmy sobie, zróbmy tarczę. Przecież to jest ważne. Tutaj robimy postój, ponieważ będę zwiedzał cave'y. A jeżeli będzie mało, to będzie niefajnie. Najpierw to. Jeszcze się prześpię. Ustawię sobie respa. Przepali mi się to. Zombie się gdzieś pali, nie wiem gdzie. Tworzymy sobie tarczę. Oj, oj, oj. Nie ma tak łatwo ze mną. Tak to się tworzyło. Tak? Szybko. A nie. Co za menel. Idź, zasrańcu. Dobra, to nam się przepaliło. Bierzemy.